Dzień dobry, witam Państwa. Dziś mamy wyjątkowego gościa, bo zaszczycił nas swoją obecnością pan prezydent naszego miasta, pan Piotr Grzymowicz, i bardzo nam miło go przywitać. Szanowni Państwo, mamy również gości zagranicznych, o czym za chwilę, więc sztuka batiku niesłychanie rzadko gości w galeriach. Mimo że historia batiku sięga bardzo zamierzchłych czasów, ma on swoją kolebkę w Indonezji, a do Europy dopiero przyszedł gdzieś w okolicach XIX wieku, ale wtedy jeszcze również pełnił funkcję użytkową. Dopiero dwudziestowieczni artyści uczynili z batiku autonomiczną dziedzinę sztuki. W batiku artyści, tak jak w malarstwie, tak jak w grafice, mogą realizować swoje plany, swoje zamierzenia artystyczne. Wystawa, na którą Państwa zaprosiliśmy, ma charakter międzynarodowy, bo mamy na niej gości artystów z Niemiec. Kuratorką tej wystawy jest artystka olsztyńska, która uprawia batik i jej to oddaję zaszczyt i honor prezentowania wystawy eksponowanej oraz przedstawienia artystów.
Serdecznie witam Państwa w galerii BWA. Bardzo dziękuję Pani. W pierwszych słowach bardzo chciałabym podziękować Pani dyrektor Krystynie Rutkowskiej za to, że umożliwiła nam zorganizowanie tej wystawy, za to, że się zgodziła. Chyba rok temu przyszłam do niej i mówię, że chciałabym mieć tutaj wystawę batiku, a ona do mnie mówi: znowu? A ja mówię: nie, nie, tym razem to ja nie chcę mieć takiej indywidualnej, bo miałam indywidualną w 2005 roku. No nie śmiałabym tak często mieć tutaj wystawy, natomiast przychodzę z propozycją zrobienia wystawy grupowej.
Stefan zapadł na ciężką chorobę serca. Zaprosił mnie do siebie, do Düsseldorfu. I okazało się, że jestem jedyną osobą, której on chce zaufać i której chce powierzyć swój dorobek artystyczny swojego życia. Przyjechałam do Olsztyna z misją, przyjechałam do Olsztyna z misją uchronienia jego sztuki od zapomnienia. Ponieważ nie byliśmy jeszcze wtedy w Unii Europejskiej, więc przyjechało to jako kontrabanda ze mną samochodem. Do samochodu zabrałam tylko tyle, ile mi weszło.